Cześć, dzień dobry, witam ponownie. Porozmawiamy o milionie. Dzisiaj w trochę innej formie. Nie będziemy nagrywać śmiesznego filmiku zaczepiającego Waszą uwagę, bo tematy, które poruszamy, są, niektórzy by powiedzieli, że kontrowersyjne na pośrednictwo finansowe. Będziemy poruszać tematy tych złych czasów. Tak jak komentarze, które pewnie za chwilkę Wam się pokażą, będą wyjaśniały nasz temat dzisiejszej rozmowy. Klienci twierdzą, że pośrednicy finansowi są tylko na dobry czas. Tylko wtedy, kiedy mają zdolność kredytową i tylko wtedy klienci przychodzą do nas, kiedy ich stać na spłacanie rat, a kiedy ich nie stać na spłacanie rat, nas, pośredników, nie ma. Zobaczycie, że w grupie Omni tak nie działamy. Zobaczycie, że w grupie Omni poruszamy również takie tematy wtedy, kiedy nie macie zdolności kredytowej. Zapraszamy. Dzisiaj o milionie, tak jak w zapowiedzi, nie o kredytach. Może w sumie też o kredytach, ale o kredytach, których nie mamy już możliwości spłacania. Zaprosiłem jednego z ekspertów, nawet bym ujął wybitnych ekspertów, prywatnie mojego serdecznego przyjaciela, Roberta Gwardysa. Robert, bardzo mi miło, że w końcu jesteś u nas. Milion postawię obok ciebie.
Super, bardzo mi się to podoba.
Usiądę sobie tutaj. Poważny temat. Poważny temat mamy, jak w zapowiedzi. Brak płynności finansowej. Zdarza się coraz częściej. I w odpowiedzi na pytania i w odpowiedzi na ten mit, który opowiadałem, że pośrednicy finansowi są tylko i wyłącznie w momencie, kiedy mamy zdolność kredytową, tak? Kiedy pomagają udzielaniu kredytów, a kiedy nie mamy tej płynności finansowej, zaczynają nam się problemy, to wtedy pośrednicy finansowi nie istnieją. W grupie Omni obalamy ten mit. Jesteśmy i na złe, i na dobre czasy. I Robert, zaprosiłem Cię tutaj z racji tego, że jesteś przedstawicielem firmy, właścicielem firmy, przepraszam.
Współ.
<laughs> Współwłaścicielem firmy, która zajmuje się, no właśnie czym się zajmujecie, Robert?
Bardzo chciałem podziękować serdecznie za to zaproszenie przede wszystkim. My znamy się już nie od dzisiaj, natomiast sam wywodzę się też z branży finansowej, z pośrednictwa finansowego. Prawo, ekonomia, finanse to jest moja pasja. <clears throat> Także wiem, że przez tą dekadę uświadomiłem sobie, że właśnie brakuje mi takiego, brakowało etosu dwóch stron, czyli eksperta finansowego, o którym wspomniałeś, nie tylko na dobre, ale też na trudne czasy, żeby ekspert finansowy był kojarzony dla klienta, że mogę znaleźć wsparcie, jeżeli chodzi o finanse, u eksperta finansowego w każdym momencie swojego życia. I w tym dobrym, i w tym trudnym. Nie tylko wtedy, kiedy są kredyty potrzebne, ale również wtedy, kiedy te kredyty ma właśnie problem spłacać. Ponieważ w branży finansowej jestem już ponad dekadę, ponieważ jeżeli chodzi o prawo, to też już będzie ponad dekada, jeżeli chodzi o działania i zarówno pośrednictwo finansowe, jak i prawne usługi, to jest, można tak naprawdę powiedzieć, że kwestie związane chociażby z upadłością konsumencką czy z restrukturyzacją to są tak naprawdę tematy, które wyniknęły z takiego, jakbyśmy chcieli zmiksować prawo i finanse. To z tego tak naprawdę wyniknęły ustawy restrukturyzacyjne czy ustawy upadłościowe. Dlatego to jest mi szczególnie bliski temat i dlatego jako spółka Ikarus Global Projekt razem z moim wspólnikiem, z Marcinem Sobocińskim, postanowiliśmy, że tak powiem, tak, pozdrawiamy serdecznie, postanowiliśmy podjąć się, że tak powiem, platformy, która zautomatyzowałaby proces.
Pozdrawiamy, pozdrawiamy sobotę.
Ja przez wiele lat, zresztą ty również, pracowaliśmy na procesach, gdzie, nie wiem, ofertę kredytową przygotowywało się przez 3 dni, bo nie było narzędzi. Jak powstały narzędzia, ofertę kredytową przygotowywało się w 5 sekund. To samo jeżeli chodzi o usługi prawne. My, że tak powiem, podjęliśmy rękawice, podjęliśmy się wyzwania właśnie zautomatyzowania, że tak powiem, tego procesu i zautomatyzowania tych, że tak powiem, głównie kwestii na chwilę obecną, tylko upadłościowych konsumenckich. Czyli jeżeli klient ma problem, to ma możliwość zautomatyzować ten proces. Jeżeli nie jest w stanie tego sam zrobić, przychodzi do eksperta Omni. Jeżeli chce się wyręczyć ekspertem Omni, to wtedy oczywiście, tak jak nasza współpraca wygląda, przychodzi klient, ekspert Omni obsługuje tego klienta. Jeżeli potrzebuje wsparcia, czy ekspert, czy klient, to od tego jest nasza centrala, gdzie znajdują się osoby, które zawsze takie wsparcie świadczą.
Robert, mam ściągawkę, żeby nie było. To są pytania od naszych klientów. To są pytania tak naprawdę z życia wzięte, bo Trafiają do nas klienci, którzy nie mają już możliwości spłaty raty. Zdarzyły się różne sytuacje życiowe i to są czasami naprawdę dramatyczne sytuacje życiowe, gdzie przychodzi do nas klient praktycznie ze łzami w oczach i mówi: panie Kamilu, ja już nie mam na to wszystko siły, tak? Te rachunki, raty zaczynają mnie dobijać i co ja mam teraz zrobić? I stąd też pierwsze pytanie, kto może w ogóle ogłosić upadłość konsumencką? Czy każdy z nas, czy jednak niekoniecznie?
Jeżeli chodzi o samą nazwę konsumencka, musimy wiedzieć, że nasz świat gospodarczy dzieli się na takie dwa sektory.
Mhm.
Pierwszym sektorem to są przedsiębiorcy, czyli te osoby, które prowadzą własną działalność gospodarczą, zarządzają podmiotami, dokładnie.
O tym będziemy rozmawiać w drugim odcinku, tak.
I drugi sektor to są konsumenci, czyli po prostu osoby, które nie prowadzą działalności gospodarczej, nie są aktywne, jeżeli chodzi o prowadzenie działalności gospodarczej. Pracują na podstawie umowy o pracę, umowy zlecenia, nie pracują wcale, więc to jest właśnie dla takich konsumentów. Więc warunkiem, żeby skorzystać z upadłości konsumenckiej, jest po prostu nieprowadzenie działalności gospodarczej, nie bycie osobą, która zarządza działalnością gospodarczą.
I kolejne pytanie, kiedy mogę w ogóle ogłosić tą upadłość konsumencką? Czy jak już wiem, że nie będę w stanie spłacać raty, że jeszcze nie mam żadnych zaległości? To jest pierwsze pytanie. Czy te zaległości muszą się pojawić i ile musi być tych zaległości? To jest drugie pytanie.
Tak jest. Jeżeli byśmy mieli iść zgodnie z literą prawa, tak jak to jest ustawowo zapisane, żeby w ogóle mieć zdolność do upadłości konsumenckiej, trzeba wejść w stan niewypłacalności. Z zasady stanem niewypłacalności to jest przekroczenie terminu płatności o 90 dni. Oczywiście w ustawie są takie zasady jak zasada humanitaryzmu, zasada słuszności, do której może się sąd przychylić, że tak naprawdę nie ma perspektywy, bo klient nie ma tych 90 dni, chce trochę wcześniej tę upadłość ogłosić. Natomiast oczywiście też tutaj jest bardzo ważna kwestia tego, żeby upadłość traktować jako ostateczność. Jeżeli ktoś już przez wiele, wiele lat ma komorników, którzy nic nie są w stanie już wyegzekwować, jeżeli przez wiele, wiele lat takie osoby nie mają już możliwości jakiejkolwiek powrotu do normalności finansowej, ponieważ wysokość spłat przewyższa ich zdolności zarobkowe, no to okej.
Mhm.
Natomiast tutaj też zachęcamy oczywiście najpierw, żeby spróbować zrestrukturyzować, może bankowo, może sądowo, ale to temat na zupełnie inny
No właśnie odpowiedziałeś mi na trzecie pytanie, jakie muszą być warunki ogłoszenia upadłości konsumenckiej i też chciałbym zwrócić uwagę właśnie na to, co Robert powiedział.
plan.
Upadłość konsumencką traktujemy jako ostateczność, tak?
Tak jest.
Więc natomiast co znaczy ta ostateczność? Kiedy dochodzimy do takiego etapu, że już nie możemy płacić?
Ja mam z tym tak naprawdę nie tyle co problem, ale pojawia mi się takie pytanie w głowie, kiedy wyczuć ten próg bólu, tak? Kiedy to już jest ta ostateczność i kiedy jakby jeszcze jestem w stanie się podnieść, jesteśmy w stanie coś zrobić, a kiedy już wiem, że to jest koniec.
Dokładnie.
Jak to określić, Robert?
Już mówię, jeżeli przychodzi klient, który zgłasza się na przykład do eksperta grupy Omni, otrzymujemy taką ankietę centralnie chociażby, to analizujemy najpierw klienta pod względem wykorzystania tych wcześniejszych środków, chociażby może restrukturyzacji bankowej. Restrukturyzacja sądowa w tym przypadku akurat jest tylko dla przedsiębiorców, nie dla konsumentów. Natomiast staramy się wykorzystać te wcześniejsze narzędzia. Jeżeli jednak jest to już taki etap zaawansowany, że ten człowiek już od wielu, wielu lat jest z komornikiem, a często schemat jest taki sam. Taki konsument bierze kredyt w banku, nie jest w stanie go spłacać, zaczyna go konsolidować. Zaczyna go konsolidować później w parabankach. Oczywiście parabanki raczej nie konsolidują, ponieważ tam są dużo mniejsze sumy kredytów, więc tak naprawdę parabanki wykorzystuje po to, żeby płacić bieżące raty w tych bankowych zobowiązaniach. W końcu dochodzi do spirali zadłużenia, w której zaczyna chodzić po rodzinie, pożyczać pieniądze i ten schemat tak naprawdę u wielu osób się powtarza. Wreszcie kończy się to wszystko i tak, i tak zobowiązania bankowe i pozabankowe trafiają do komornika. Z rodziną często takie osoby są skłócone, ponieważ nie wywiązały się ze swoich zobowiązań, często tracą motywację do pracy. Pojawia się komornik. Tak naprawdę bardzo często komornik jest takim symbolem, gdzie no chyba trzeba zastanowić się nad skorzystaniem z tej ostatecznej już, z tego ostatecznego narzędzia właśnie upadłości konsumenckiej, żeby to po prostu zacząć od nowa, żeby dać sobie drugą szansę.
Mhm. Okej, no ale są sytuacje, kiedy rzeczywiście no, moje wysokość raty przekraczają moją aktualną wysokość wynagrodzenia. No i rozumiem, że wtedy dogaduję się z bankiem, czy za Twoim pośrednictwem jakby tworzymy cały systematyczny plan spłaty tego, co pozostało.
Tak jest.
Natomiast jak nie mam ani złotówki tak naprawdę, nie pracuję, nie jestem w stanie nic zrobić, czy bank w ogóle akceptuje taki plan spłaty, gdzie ja nie będę w stanie płacić ani złotówki.
Jeżeli nie ma dochodów, to minimalny wniosek, z jakim się spotkałem, jaki był przygotowany dla klienta, to był wniosek o ogłoszenie upadłości, gdzie suma wszystkich zobowiązań, było to chyba 3 albo 4 pozycje, wynosiła 15 tysięcy złotych.
Mhm.
Gdzie no, ktoś mógłby pomyśleć, ok, polecę do Norwegii, przepracuję jeden miesiąc i tak naprawdę mam zobowiązania zamknięte. Mimo wszystko potrzeba rynku tak naprawdę jest nieograniczona i nie jesteśmy w stanie tego w algorytm żaden ubrać. Jeżeli taka osoba się decyduje, jeżeli spełnione są warunki ustawowe, to taki wniosek do sądu możemy przygotować.
Robert, też to pytanie się pojawia tak samo jak przy prowadzeniu działalności gospodarczej, jak przy upadłości konsumenckiej. Jeżeli posiadam jakikolwiek majątek, co się wtedy dzieje z tym majątkiem?
No więc jeżeli chodzi o majątek, przede wszystkim wydłuża się całe postępowanie, ponieważ po ogłoszeniu upadłości ten majątek jest likwidowany przez syndyka masy upadłości. Jeżeli to był majątek związany z mieszkaniem, czyli to było mieszkanie, znaczy z celami mieszkaniowymi, to ten majątek jest likwidowany przez syndyka, natomiast też syndyk w zakresie ustawowym ma obowiązek wydzielić z tej kwoty kwotę, która będzie przeznaczona na wynajem po cenach podobnych w rynku, czyli powiedzmy Kowalski ogłosił upadłość, miał mieszkanie, zostało to mieszkanie zlikwidowane w trybie tym postępowania syndyka.
Mhm.
Natomiast z tego mieszkania, powiedzmy, nie wiem, 100 tysięcy syndyk wyegzekwował, to w pierwszej kolejności musi być zaspokojony jakby wynajem.
Potrzeby mieszkalne, tak?
Tak jest. Musi być zaspokojony ten dłużnik przez do 24 miesięcy w kwocie odpowiadającej lokalnej, czyli powiedzmy, nie wiem, mieszkanie 50-metrowe jest 3000 koszt czynszu, lokalnie mnożymy razy 24, czyli mamy kwotę tam powiedzmy ponad 60 tysięcy złotych, którą w pierwszej kolejności syndyk z tej kwoty musi wydzielić dla dłużnika, więc też względem postępowania komorniczego jest to o tyle bardziej komfortowe dla dłużnika, ponieważ jeżeli komornik wyegzekwuje jakąkolwiek kwotę, w 100% trafia ona na jego koszty, plus dla wierzycieli dłużnik nie ma z tego nic.
Okej. Okej.
Postępowanie upadłościowe chroni też dłużnika, nie tylko wierzycieli, natomiast nie zostawia tego dłużnika, że tak powiem, mówiąc kolokwialnie, pod mostem.
Okej, i teraz kolejne pytanie i tak naprawdę to pytanie, które też często, gęsto jakby spędza sen z powiek, no jestem w związku małżeńskim i no to są moje długi, tak? Małżonka no, może wiedzieć, może nie wiedzieć o moich zobowiązaniach. Jak się wtedy dzieje? Jak wygląda sytuacja właśnie, kiedy jestem w związku małżeńskim i chciałbym ogłosić upadłość konsumencką? Co się dzieje z tą drugą stroną?
No i znowu mamy serię pytań, na chociaż kilka postaram się odpowiedzieć z tego poziomu ustawowego, ponieważ jeżeli nie było rozdzielności majątkowej, to oczywiście wszystko to, co po zawarciu związku małżeńskiego było majątkiem, plus, czyli wszystkie plusy i wszystkie minusy są nasze wspólne.
Mhm.
Różnica może tylko polegać tutaj na tym, że jeżeli wszystko było wspólne, wszędzie byliśmy współkredytobiorcami, to po ogłoszeniu upadłości konsumenckiej oczywiście sąd wyegzekwuje maksymalnie z, powiedzmy, ciebie tyle, ile będzie w stanie wyegzekwować przez syndyka, natomiast wszystko to, co pozostanie, pozostanie również ciężarem dla twojej drugiej połówki, więc dla twojej małżonki. Więc oczywiście wierzyciel ma prawo dalej egzekwować pozostałą kwotę od twojej współmałżonki. Sytuacja wygląda troszkę inaczej, może podam jeszcze kolejne przykłady, żeby słuchacze nasi wiedzieli też, jeżeli mają taką styczność, ponieważ mogło być tak, że była wspólność majątkowa, natomiast w trakcie trwania związku małżeńskiego otrzymałeś darowiznę od swojej mamy.
Okej.
Przepisała ci do.
Robcie, wspominasz o darowiźnie od mamy.
No i właśnie to jest kolejne pytanie, które mam tutaj zapisane. Jeżeli mam majątek, który wchodzi tylko w mój skład, co się właśnie wtedy dzieje, co się wtedy się dzieje w momencie ogłoszenia upadłości konsumenckiej?
Tak, jeżeli to jest tylko i wyłącznie Twój majątek, czyli mama przepisała Tobie nieruchomość w trakcie trwania związku darowizną, to darowizna w trybie prawa rodzinnego i opiekuńczego wchodzi w skład Twojego majątku osobistego.
Mhm.
Więc jeżeli chodzi o egzekwowanie z Twojej żony, to w tym momencie wierzyciele nie będą egzekwować z Twojego majątku, ponieważ to był Twój majątek osobisty. Co więcej, jeżeli kredyt był brany tylko przez Ciebie,
Czyli załóżmy do pewnej kwoty niewymagana zgoda współmałżonka.
dokładnie tak. Odnośnie zgody współmałżonka wygląda to w taki sposób, czyli nie jest ktoś współkredytobiorcą. I teraz wchodzi w kwestia, jeżeli brałeś kredyt, a wiemy, że jest bank, który daje nawet na 200 tysięcy bez zgody współmałżonka, to w tym momencie bank egzekwuje tylko z Ciebie te środki.
Mhm.
Na tyle, ile jest w stanie.
Okej.
Jeżeli nie wyegzekwuje, bo upadłość mu to ograniczy, nie będzie egzekwował tych środków ze swojej współmałżonki. Natomiast jeżeli była wyrażona zgoda przez Twoją współmałżonkę, więc w tym momencie też bank ma możliwość wszczęcia postępowania, które zakończy się egzekwowaniem tych środków również od współmałżonki, ponieważ ona wyrażała na to zgodę. Więc nie jest jako współkredytobiorca, który z automatu niejako będzie od razu egzekwowany w trybie postępowania egzekucyjnego czy później upadłościowego.
Mhm. Okej.
Natomiast przy wyrażaniu zgody, no to bank ma prawo wszcząć nowe postępowanie, które przerzuci ten ciężar odpowiedzialności z ciebie na twoją współmałżonkę.
Zapraszamy serdecznie do pytań. Komentujcie, zadawajcie pytania, będziemy na nie odpowiadać. Zaproszę Roberta po raz kolejny, żeby odpowiedział na wszystkie pytania, które się pojawią. Taka clue z tej rozmowy, rozmawiajmy, rozmawiajmy, nie wstydźmy się, przychodźmy i jakby rozmawiajmy o wszystkich rzeczach, nie tylko o tych dobrych, ale również i o problemach, które się pojawiają, bo jesteśmy w stanie znaleźć rozwiązanie, jeżeli nie na wszystkie, to na większość tych problemów, które się pojawiają.
A eksperci grupy Omni są w stanie tak naprawdę być po prostu z klientem na dobre i trudne czasy, z czego nasza spółka również utrzymuje jako dewizę. Bo widzę, są na dobre i trudne czasy.
Dokładnie. Bardzo serdecznie dziękujemy, zapraszamy i do miłego zobaczenia.
Również pozdrawiam serdecznie.